Papier, ty świnio, żeś piernął! Psst, ej, lubisz tanie gry, prawda? Zajrzyj do pierwszej linijki opisu, zapraszam cię bardzo serdecznie na G dwa A. Użyj także kodu CashBack, cyfer, a będziesz miał trzy procent zwrotu na swoje konto. Fuj! Jak ty tak możesz?
O.
Puściłeś bok. Słuchajcie, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Cyfer, a to jest kolejny odcinek z Minecraft. Jak wygląda dom dzisiaj? Dom świni! Więc dzisiaj będziemy porkastycznie budować, prawda? Prawda, papier? Prawda? Prawda?
Prawda.
Także idź na swoją połowę, papier, i zaczynamy budować nasze porkastyczne domki, ponieważ dzisiaj będziemy świniuszkami, dzisiaj będziemy sobie mogli...
Prawda.
Yy, Co, papier, czy ty właśnie pierłeś? Tak.
Nie.
Dźwięk bardzo podobnie do pierda brzmiał, wiesz?
Nie był. Nie, nie.
To, to nie był pierd, okej.
Tak?
Ja mam ogólnie koncept na zbudowanie mojego budynku. Jej! Muszą być oczywiście pixel blocksy dzisiaj wykorzystane, więc spokojnie będą.
Muszą być.
Bo jak to, to moja seria i bez pixel blocksów coś tutaj, coś chyba, coś, coś, coś się chyba, coś się popsuło.
Um.
Bo papier nie było cię słychać, to...
Jak nie było słychać? Halo.
Nie no, było cię słychać, więc co ja gadam w ogóle.
Ile krabów? Co jest?
<clears throat> Co ty tam masz, inwazję krabów?
Tak.
Dom świni z krabami X coś tam? Nie. O nie, papier, jak ty, jak ty tak możesz?
Jak może wyglądać dom świni?
Słuchajcie, w ogóle jeśli chcecie więcej odcinków, pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę. Obecnie mamy taki lekki kryzysik zasięgowy, muszę powiedzieć. Ale myślę, że jak będzie dużo łapek w górę, to w końcu nam się uda przebić dwadzieścia tysięcy wyświetleń, chociażby nawet. I fajnie by było i proponujcie oczywiście zwierzę, które będzie w kolejnym odcinku. Na przykład może być papier, znaczy nie. Halo, cięcie? Ktoś powiedział cięcie jakieś?
Aloha? Co? Cięcie? Co? Jakieś, jakieś cięcie było?
Ja nic nie słyszałem w każdym razie.
Co? Nie zauważyłem.
Żeby co? Żeby odchodził od komputera, żeby otworzyć drzwi, no co wy gadacie, nie? No przecież każde klucze nosi przy dupie, no. No jak to? No nic takiego miejsca na pewno nie miało. Papier, oszukujesz widzów moich.
Ech, ale...
Dokładnie.
O.
Znaczy nie wiem co, ale dobra. Teraz tak, muszę to zrobić tak. Ja mam taki koncepcik, och, w sumie to jeszcze za małe jest. Czekajcie, muszę jeszcze to przesunąć o, o tyle. Papier, powiedz mi, czy ty już byłeś na Detektyw Pikachu? <clears throat> Jeszcze nie, ja, ja się mam zamiar wybrać jakoś niedługo.
Je, jeszcze nie.
Czy czemu ktoś mi trąbi z ulicy? Halo, proszę nie trąbić.
To jest tak zwany człowiek z marzeniami.
Czy czemu z marzeniami? <laughs>
Nie wiem.
To dobry papier.
Ale czemu nie? Z drugiej strony.
Papier takie, bo dokładnie tak jest, ale jak? No, no nie.
Nie. To, to tak.
Czekaj, ja mam tutaj conception, takie innovation and me. O shit, źle to zrobiłem.
Weź.
Panie, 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 ja, ja mam takie, takie conception social. W ogóle mnie pytacie, moi drodzy. Słuchajcie, wy mnie pytacie, kiedy kolejny odcinek z Cyfer i tak dalej. Słuchajcie, ja wam chcę odpowiedzieć, że w tym momencie niestety no nie będzie odcinków z Zoo, yy, bo aktualnie to nie mam jak nagrać, to, to, to raz, bo, bo nie mam jak spo się zgadać i tak dalej. Yy, a druga sprawa, że to niestety zasięgi są tak ciurowe i jest mi tak No nie wiem, wiecie, mi by było osobiście, chyba bym się zawiódł, jeśli wrzuciłbym odcinek Zoo, on by zrobił dwa tysiące wyświetleń, to chyba w tym momencie bym skończył serię całą, więc póki co będzie powiedzmy jakaś taka tygodniowa przerwa z Zoo. Poczekamy, zobaczymy, może do tego czasu zasięgi się naprawią i, i będziemy mogli normalnie zacząć wrzucać wszystkie serie z powrotem. Plus to mówię, naj-, najważniejsze, że spot teraz nie możemy, papier, co ty zrobiłeś?
Ale co?
No, left the game.
A. A.
Papier?
U mnie jeszcze na serwerze, czekaj.
Papier? Papier, co, co, co ty brałeś przed nagraniem?
A, aloha? Nic.
Papier?
Halo?
Mówiłem, że nie wolno wody gazowanej pić.
Connecting to server, login in. Woda gazowana, o nie.
O, jesteś.
Jestem.
Czemu piłeś wodę gazowaną?
Wydaje...
Nie wolno pić wody gazowanej, co ty? A co jakbyś na, na przykład zaczął pierdzić na nagraniu, jak, jak świnia? O, w odcinku grając świ-, świniami te.
Nie.
Yy, czekaj, co jest?
O?
Y jest po T. Dobra, masz. Dobra, cyk.
Thank you, co? Po-, powiedz, jak jeszcze raz mnie przypadkiem wywali, bo...
Thank you. Okej.
Do-, dobrze jest wiedzieć w przypadku, kiedy jest się wywalonym z serwera przypadkiem.
No, to, to, no, wiesz, najlepiej wiedzieć tam generalnie, nie? To, to, wiesz, by, by był,
Jest to takie przydatne info.
był na jakichś zawodach i cię nagle wyrzuciło, kurczę, z serwera i w ogóle ją. I w ogóle, i w ogóle ci nikt nie mówi, że ani sędzia, ani nic.
Jo.
Stary, ty byś się naprodukował, zbudował taki mega ultra budynek i takie X D papier wyrzuciło cię pół godziny temu.
Tak.
<coughs>
To byłoby takie dosłownie X D.
No takie, a wygrałem życie, a nie wygrałeś. Dokładnie. Czekaj, cyk, musimy tak zrobić, okej. Ja tutaj mam stary conception.
Ja mam... Ja też mam conception. Takie dosyć <clears throat> jeszcze fajne conception, bym powiedział.
Dobra. Oczywiście, jeśli macie propozycje jakieś jeszcze zwierzę, to dawajcie. Ja tam ostatni film to mówiłem, że generalnie rozwijamy trochę y, koncept, powiedzmy, serii Minecraft w pudełku, bo oczywiście to jest seria Minecraft w pudełku, te, te budynki, y, i doszły nam na przykład budowanie parkouru wewnątrz stworzeń i tak dalej, i tak dalej. Ale myślę, żeby jeszcze poszerzyć ten konce-, koncept serii jeszcze dalej i wymyślać kolejne to koncepty konceptów, że tak to powiem. Tak, bardzo mądre zdanie to było w tym momencie. Wow, cyfer plus pięć tysięcy I Q. Dokładnie. I słuchajcie, swoją drogą, moi drodzy, zapraszam was bardzo serdecznie na live streamy, które się dzieją dnia każdego, kiedy jestem w domu i mam czas, żeby zrobić, czyli codziennie w skrócie, <clears throat> bo są live streamy. Live streamy są co prawda w starym klimacie kanału utrzymane, więc tak po staremu tam jest tak, stary Cyfer to jest! Normalnie, więc panie, ale, ale możesz wejść, możesz wejść, możesz tam na przykład strzelić kciuka w górę, walnąć donata za pięćset złotych, albo za złotówkę, albo możesz nie walnąć w ogóle donata, bo nie masz kasy i y, nie lubisz, jak tobą youtuber manipuluje, ale żebyś tam był, nie?
O.
Bo słuchajcie, bo ja naprawdę potrzebuję waszej pomocy.
Ble.
Potrzebuję pomocy w ten sposób, że wiecie, ja się wyprowadzam, Niestety YouTube zadziałał jak zadziałał, czyli w dwa tygodnie z dwudziestu tysięcy wyświetleń spadliśmy do dwóch tysięcy wyświetleń. Dziękuję bardzo, YouTube. Fajnie, że mi życie niszczysz. E, sytuacja oczywiście się naprawi za jakiś czas, bo tak z YouTube'em już okresowo sobie jest, że YouTube sobie odwala. E, ale jednakowoż chciałbym e, w jakiś to sposób, powiedzmy, <clears throat> móc do was dotrzeć, z wami się jakoś ten, e, żeby na pewno coś, w jakiś tam sposób, żeby można było sobie ze mną pogadać i tak dalej. No i właśnie to są live streamy, gdzie możecie sobie wbić i ze mną po prostu porozmawiać, prawda? Yy, dokładnie, live streamy są codziennie, jak powiedziałem już. Yy, nie ma na nich papiera, to, to taki bonus w porównaniu do odcinków, nie?
Nie.
Że, że nie ma...
Jak to nie ma papieru na live streamach?
Co? <clears throat> Znaczy czasami na live streamach jest papier. Yy, na przykład jest jak Stoneblocka yy, będzie u papiera Stoneblock, tak, bo nie, nie wiem, czy wiecie, ale u papiera Stoneblock jest kontynuowany.
Będzie.
Mm, może nie za często, ale jest.
Ale...
<laughs> W każdym razie. <laughs> Jakby tak ugadaliśmy się, że papier kończy tam. A i swoją drogą niedługo prawdopodobnie będziemy odcinkową serię Stoneblocka prowadzić, moi drodzy, ponieważ było zapowiadane, że jak live streamowa się skończy, niestety papier trochę przeciąga.
Tam.
Dobra, to ja tutaj zrąbałem na początku, później papier zaczął rąbać.
Spokojnie.
<laughs> Więc no, ale, ale no, ale z tegoż tytułu niedługo będzie kontynuowana, w sensie rozpoczęto od początka, Stoneblocka dwójeczkę prawdopodobnie. Znaczy jeszcze wasz, za waszym, tutaj, czy chcecie Stoneblocka dwójkę, czy może jakąś inną paczkę, czy coś. Tylko z góry mówię, nie Sky Factory cztery, bo aktualnie Zioi... Zio, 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 Jaga prowadzą serię z tego, abym nie chciał prowadzić serii, która jest po prostu aktualnie prowadzona przez kogoś innego. Może w przyszłości tą paczkę sobie nagramy, ale to raczej jak oni najpierw skończą, bo, bo, bo to by było takie, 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 takie fu, <clears throat> robić jednocześnie serię z tej samej paczki, nie, nieprawdaż, papier?
E, tak.
Tak.
Tak, tak jest, nie, tak było, nie ściemniasz.
Z- ząb mnie boli w ogóle, swoją drogą. Możecie, możecie zostawić serduszko. Znaczy ja mogę wam serduszko przypiąć, lol. Cześć, mogłem, powiedziałem, że widzowie mogą zostawić serce.
O, to ja bym zostawiał.
Zbieram, zbieram organy, moi drodzy, zbieram organy. Kto ma jakieś stuletnie czy coś?
Było. Co? Organy w kościele? Co?
Organy papieże, co?
Co? Granie megalowani na, na organach w kościele? Co?
Powiem ci, papier, powiem ci, że...
Było.
Chciałbym powiedzieć ci, że yy, Minecraft to nie pluszowy miś ani kwiaty.
Że już prawie kończysz. Było.
To też nie papier rogaty, ale Minecraft to kwadratowa gra. Coś tam. <laughs>
Du, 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 du.
Boże, to zabrzmiało jak z tym to be continued.
dwa pięć jeden.
To za...
Ja mam zabawę z zapamiętywaniem I D. Moja najlepsza.
Mm, papier. Ty i te twoje zapamiętywanie I D. Słuchajcie, laski, brać go na randki normalnie, czajcie, będzie zapamiętywał I D.
<coughs> Czekaj, bo ja tak sobie kminię, jak tutaj jest. Aha, tutaj, tu, tu, tu. A, Bo jest mega ciężki ten dom świni, muszę powiedzieć, bo to jest taki bardziej full, full of size.
No jest taki... Taki ciekawy na pewno do budowy.
Full of size, nie? Cyk, ciekawe jak papier do tego podejdzie. Czy, czy on podejdzie niepoważnie i zbuduje jakiś faktycznie dom czy coś. Ej!
Jak niepoważnie, co?
Właśnie naszedł nie pomysł, przecież można z bajki o trzech świnkach zbudować domek.
O.
Ja pierdzielę, czemu ja o tym nie pomyślałem od razu? Już za późno.
E, kurde.
Ale jakby wyobraź sobie, jakby to zbudować, jaki to by było mega. Dom trzech świnek, wiesz, ze słomy, z tego i z tego. Ja pierdykam, ej, moi drodzy.
No byłoby to ciekawe.
To by był na pewno Conception, y, Innovation y, and Cyferation and you. Więc dobra, cyk, coś takiego. Ja muszę teraz połączyć sobie jedno z drugim. Ja wiem, mam Wanda, mam, ale to zajmie y, du, du, krócej w sumie. Wandem zajęłoby, ale nieważne. Swoją drogą, tak, Cyfer już ma głos y, praktycznie full, full funkcjon. Nie wiem, kiedy ten film się pojawi, ale, ale prawie full funkcjonir, mam głos już.
Tak. Masz już prawie funkcjoniczny głos, co?
Funktionieren. Funktionieren mein Voice, weil ich äh, so äh, äh, nie, Krankheit to nie, to nie była choroba chyba, nie?
E, nie wiem.
Tak, ty i niemiecki, no.
Chcę, chcę wiedzieć?
To, to ja zdawałem ten, ten, y... Nie, ale jak było? Jak, jak było? Słuchajcie, możecie napisać. Y... Bloszu, wiem, że ty napiszesz. Pozdrawiam cię, na pewno oglądasz ten film jak nic po prostu.
O? Ale potrzebuję dwa pięć jeden dwukropek zero, tak było.
pięć jeden dwukropek zero. Ej, ty, ty, ej, ty! Copyright, halo.
Jak copyright? Też używasz dwa pięć jeden dwukropek zero?
O szkurcze. To chyba właśnie pomyliłem się. O kra...
Ja w ogóle zabawne było, jakbyśmy robili basically to samo. Ale raczej nie.
Nie. Nie.
Jaka jest szansa, że obydwoje robimy
Nie. Fortnite Minecraft, co?
dabowanie w Minecrafcie, co?
O nie! <clears throat> Nie, słuchajcie, yy, słuchajcie, tak, jeśli chcecie, żebyśmy dabowali w Minecrafcie przez godzinę, yy, to zostawcie pod tym odcinkiem dziesięć tysięcy łapek w górę.
Wi- widziałeś tego gifa?
A już na pewno w kolejnym odcinku będziemy razem z papierem dabować. Yy, tak, dokładnie. <laughs> X D, papier trzeba i tak dabować. O nie!
Znaczy, to był chyba mod, to był mod na jeden.
Cicho, zamknij się, zamknij się, zamknij się!
Pro, proszę, zostawcie te łapki. Chcę dabować.
Papier, nie, nie zostawiajcie łapki, to znaczy zostawcie łapki w górę, akurat to, to fakt.
Co?
No potwierdzę, że akurat możecie, akurat możecie zostawić łapkę w górę na przykład yy, dla zasięgu i, i, i tak dalej, ale, ale nie, dabowanie nie chcemy. Może być trzy tysiące łapek w górę i wtedy by, zrobię wam kolejny odcinek. A słuchajcie, jakbyście dobili, ha, ham, ham, jak, jak szynka ze świnki, yy, <clears throat> jakbyście dobili yy, pięć tysięcy łapek w górę, to myślę, że może jakiś maraton byśmy zrobili tej serii. Yy, ale to może, to, to znaczy w sumie jak się pojawi jeszcze w tym tygodniu, to jo, to papier co?
E,
Co, co ty te?
próbuję sobie jedną komendę przypomnieć. A jest! Ona była bez podwójnego slasha, dobra.
A, taki, taki cwaniak jesteś.
Taki cwaniak, patrzcie, normalnie jaki wariat, porąb, ukośnik z niego jest. Ty jesteś ukośnikiem?
E, nie. Ale byłoby to ciekawe zdanie być ukośnikiem, moim zdaniem.
Placek raz, w ogóle kiedyś tak mówiłem na te, na łamane, nie? U, ukośnik.
Lol.
No co?
No łamane ukoś.
A, repalce, dobra.
O. O nie, muszę usunąć telewizor, bo mi przeszkadza. Co?
<clears throat> Czekaj, telewizor to co? Co?
Co? Tele, te, telewizor co?
Czy ty budujesz dom jakiegoś youtubera? Co?
Co?
Dom świni?
Dom, dom świni? Nie, nie.
Nie, dom, dom świni.
Nie, nagle mi się światło zupdate'owało, jak zmieniłem sufit na inny. Zrobiło ciemno.
<coughs> Kaszel. Ekse.
Exe.
Dobra, cyk, egze. Egzemplarz.
W sumie jest u mnie ciekawie, dodam jeszcze trochę tego.
Jeszcze muszę zrobić yy, te, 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 ćwik. Yy.
Nie.
<clears throat> Tak, papryka, papryka.
Ogólnie jak przyjdziesz do mnie, to w jednym, w jednym miejscu będziesz miał flashbacki. Co?
Tak? Ale z czego? Z rzeźni? <laughs>
<laughs> Nie.
O tak. Znaczy o nie.
To było smutne w sumie.
Eee, flashbacki z rzeźni, o Boże. Dobra, czekaj, ja już powiem ci, powiem ci, że jestem na etapie wczesnym.
Na etapie wczesnym, czyli trochę tobie zajmie.
<coughs> Tak, dokładnie. Umieranie kropka P N G.
No nie, umieranie kropka P N G to jest najgorsze P N G.
Nie. Nie, papier.
Nie.
Nie. I tu nie ma, nie ma paśnika?
Co? To? To użyj jakiegoś... No zawsze możesz zbudować.
Z Pixel Blocks. <laughs> Na przykład. Czekaj, a, a jeszcze muszę wziąć sobie ceratę.
E, które...
E, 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 u, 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 u.
O, to jest piękne.
Papryka, papryka.
To, to na pewno chcę mieć w swoim... Nie, dobra, nie chcę mieć tego.
To na pewno chcesz mieć w, swoi, w, swoi, w swoim y, chlewie, tak? <laughs> Papier chciałeś to powiedzieć. Słuchajcie, jeśli, by, by the way, jeśli ktoś przyjdzie na live i rzuci milion złotych, y, albo dwa miliony, otwieramy własny chlew.
Yy, tak.
<laughs> X D. Wyobraź sobie, jakby, ale to by było takie X D, jakby, wiesz, youtuberzy zebrali tyle i tyle hajsu i otworzyli swój własny chlew.
No, to byłoby trochę X D, to prawda.
Czekaj, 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 czekaj. Powinna być nagroda roku, że najbardziej świński youtuber jaki ten dostaje świnię ją.
Yo.
A widzę, że tu nie zapdejtowano. A, fajnie, nie, nie zapdate'owane. O, fajnie, że drewno w losowych miejscach się pojawia.
Co jest niezupdate'owane, co?
Yy, jakby wiesz co, jest problem z tym, że poniszczyłem drewno wszędzie, a jakby postawię jakiś blok, to się nagle drewno pojawia, więc ty możesz się widzieć czasami, jak przyjdziesz tutaj później.
Jak to? Nie.
No. Ale powiem ci, że dzisiaj tak trochę ambitnie idziemy już z tym tematem. U, seria się rozwija, u, panie, normalnie.
Myślisz?
Panie, panu, że pana to bardzo szanuję.
Tak było.
Tak.
Nie ściemniamy.
Nie papier.
Co?
Papier, papier, papier. Fire machen zum zum świni budujesz siłownię?
Bo można zrobić siłownię, o. Czemu nie?
Czemu tak?
Nie chciałeś mieć nigdy si- siłowni? Co?
Yy, znaczy... No dobra, jak papier, jak tam uważasz, nie? No,
O.
no twój dom świni, nie? No...
Ej, w sumie można było wykorzystać fakt, że świnia ma model dwa na jeden na jeden.
<coughs>
Co?
Co, papier? Czy ty właśnie...
Wykorzystujesz to.
Czy ty właśnie co? Nie? Co? Dobra, ja już sobie skończyłem, stary.
Ja w sumie, w sumie już też, bo tu latałem, szukałem fajnych rzeczy.
Czemu ty mi podrzuciłeś pig plater?
Nie podrzuciłem.
A to czemu to się znalazło na mojej stronie? Świnia na talerzu?
Skąd mam wiedzieć?
Oh my godness, czy ty jesteś... Papier, czy ty jesteś... Czy to jest jakieś przesłanie, coś? Czy ty robisz rzeźnię, papier?
Nie.
Ej, aż to na miniaturkę pójdzie.
Nie.
To Boże!
<laughs> Nie.
Pozdrawiam wszystkich, którzy jedzą mięsa.
To można już do ciebie?
E, tak, chodź do mnie, stary, w takim razie, jak już skończyłeś.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, zapraszam do mojego chlewu. Witam w chlewie.
Piękne, o, przestronnie.
Wejdź sobie tutaj. Tu, prawda, takie kulturę. I mamy nasze korytka.
O, wanna.
Są koryta. Tu się, wiesz, tu się gówno, zboże wrzuca, marchewki i tak dalej.
Tak.
My sobie jemy, ty jemy i później nas na szyneczkę przerabiają. No i po drugiej stronie masz takie te.
O, tak było. O, sianko.
<coughs> Także tak, tak wygląda sobie mój dom świni. Taki, no, taki podstawowy według mnie dom świni typu chlew z Fortnite.
To prawda.
Nie, serio, budynek jest wzorowany na budynku, który jest w Fortnite normalnie.
To nie znam się.
<clears throat> To jest, to jest taka stodoła, taka stodoła, wiesz, to jest e, na tej wsi tamtej tej.
Nie widziałem, dawno nie grałem. Dawno nie grałem.
I tu są takie boksy i skrzynki chyba dwie w niej się respią, bo tu, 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 tu jeszcze powinno być coś, taka, ta, taka, taka ta je, platforma i tutaj powinno być jedno takie zakryte i zabite dechami drzwi, ale to zrobiłem to tak, więc pozdro Fortnite Minecraft, co?
No dobra. Chyba kojarzę, no. Chyba kojarzę.
<clears throat> Co ty zrobiłeś?
O.
Oh my god, oh my porkness, co to jest?
No stodołę. Dom.
No to ci powiem, że żeś zabłysnął. Czy to jest Avengers Endgame? O Boże!
Nie.
O Boże! O boy, świnia Endgame.
O nie.
No i bilard, można sobie pograć. Tylko że jest jeden, jest jeden problem, bo nie dosięgasz i jak stoisz i patrzysz.
Słuchajcie. Czekaj, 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 kurwa, panie. Zaraz, ja, ja nie dosięgnę. Potrzymaj mi marchewkę. O, dobra, czekaj, ja już tutaj zaraz.
<laughs>
Panie, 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 co, co, co to pan, czekaj, panie, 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 ja sobie tu, no, zamknę drzwi, o, o, panie, to ja sobie tu usiądę, mam do pana <clears throat> interes, panie, panie, ale naprzeciwko mnie proszę usiąść, panie, tutaj pod stołem.
Hmm. Siedzę naprzeciwko.
<laughs>
<laughs>
Widzę w pięcie, Boże, o, panie, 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 ja, ja, pan, ja mam do pana taki biznes, rozumie pan, farma szynki, dobra, nieważne, słuchajcie, dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobało.
Okej, tutaj. Czekaj, a mogę w tym samym?
I wierzcie, który chleb jest bardziej chlebowy i kto wygrał i co będzie budowane w kolejnym odcinku, więc dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Z tej strony żegna się z wami Cyfer, był ze mną papier, jest ciepło na dworze, do zobaczenia, cześć.
Cześć.